Na jednych z urodzin starszej kobiety podczas śpiewania nagle przylatuje dziwna postać. Jak myślisz, kim była tajemnicza zjawa, nagle przelatująca w dziwny sposób? Co o tym sądzicie? To najbardziej nawiedzony dom w czołówce Polski. Jak myślisz, czy faktycznie są takie domy w Polsce? Czy jest taka czołówka? A może to tylko legenda dopisująca do miejsca opuszczonego przez ludzi w dziwny sposób? Pierwszy z domów znajduje się gdzieś na Śląsku. Ludzie opowiadają, że widują tam czarnego psa. Sąsiedzi twierdzą, że to niemożliwe, że pies znajduje się w sąsiedztwie, bo nikt go nie dokarmia. Ale czasami sąsiad mówi, że słyszą warczenie i dziwne cienie ciemne, jakby psa. Zapytałem się wtedy tego sąsiada, tego rzekomo nawiedzonego domu, czy w sąsiedztwie mieszka się dobrze, czy nie czują się źle. On za bardzo nie chciał mówić, tylko tak burknął. Wie pan, tutaj na mojej posesji nic się nie dzieje, a co na drugiej stronie, to za bardzo mnie nie interesuje. Tak panu powiedziałem, czasami słyszę jakieś warczenie psa, czasami widzę jakiś cień, ale wie pan, ja się tym nie przejmuję za bardzo. Jeden z eksploratorów, znajomy, który eksplorował ten dom, udał się tam do domu wieczorem, żeby zrobić parę zdjęć. Będąc w środku domu na parterze, wspomniał, że był, było normalnie. Wchodząc na pierwsze kondygnację, poczuł straszne zimno. Myślał, że to wiatr z okien wieje, bo były okna otwarte, że jest przeciąg. Poczuł dziwną anomalię, że nie jest tam sam, ktoś go obserwuje, czuł jakąś obecność. Przekazał mi też, że słyszał warczenie i skomlanie psa. Wtedy wybiegł panicznie na zewnątrz, szukając wyjścia, i do tego domu już nigdy nie wrócił. Ja, słysząc tą opowieść, pojechałem na miejsce, bo było to niedaleko mojego miejsca zamieszkania, gdzieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów. Postarałem się popytać mieszkańców, co tak naprawdę tam się wydarzyło w tym domu i czy coś wiedzą na ten temat.
Jak to wiecie, nikt nie chciał nic mówić, nikt nie chciał nic powiedzieć. Aż w końcu spotkałem starszego pana. Napotkany niedaleko cmentarza, opowiedział sekretną historię tego domu. Przytoczę jego słowa. Panie, broń Boże, niech pan tam nie wchodzi za żadne skarby. Owy dom znajdował się kiedyś komenda policji. Ten dom po przetargu wiecznie był remontowany. Starszy gość odpowiedział: pamiętam ostatnią rodzinę, która tam chciała zamieszkać. Ponoć byli dobrymi ludźmi. Starali się zrobić z tego domu wymarzoną chatę za wszelką cenę. Zawsze jak przechodziłem koło tego domu, czułem jakiś niepokój. Już wcześniej coś było na rzeczy z tym domem. Owe małżeństwo popadło w długi, lecz remontował tam taki Zdzisiek z okolicy. Zupełnie się dorabiał, był budowlańcem, ale w, jedny, w jednym z barów dobrze znali pana Zdziśka. Mówili na niego wojownik czarnej magii. Podobno Zdzisław miał kochankę, ta zaś zajmowała się czarną magią. W jej okolicy gadali na nią wiedźma, odpowiada starszy pan. Zapytałem, ale dlaczego w tym domu tak się dzieje? Już panu mówię. Zdzisław pewnej soboty pod koniec prac, prawie pod koniec prac remontowych, przyszedł do owych małżonków po drugą transzę zaliczki. Weszedł do środka do domu i nagle robił się lament, panika, kłótnia bardzo wielka. Wybuchła straszna euforia, że małżeństwo nie, na czas nie ma pieniędzy dla fachowca. Ten oznajmił, że czeka trzy dni. Jeśli nie dostanie zapłaty, rzuci potężną klątwę na dom i mieszkańców tego budynku. I trzasnął drzwiami. Małżeństwo tylko pokręciło głową. Po trzech dniach Zdzisław zjawił się ponownie po swoją zapłatę, ale zastał zamknięte drzwi. Wtedy więcej Zdzisława nie widywano w okolicy. Po trzech miesiącach starszy pan mówi: słyszałem, że właściciel domu miał poważny wypadek, a jego małżonka spadła ze schodów. Połamała dwie nogi. Małżeństwo powróciło do zdrowia i zaczęło funkcjonować. Aż pewnej nocy wybiegli z domu, nie zabierając nic, kompletnie nic. Wybiegli do samochodu i uciekli.
I do dnia dzisiejszego nikogo w tym domu z tej rodziny nie widziano. Tak odpowiedział starszy mężczyzna. Zapytałem go też, skąd tak dokładnie wszystko wie. Na to odpowiedział: synu, za dużo byś chciał wiedzieć, lecz wiedz jedno, do tego domu nigdy nie wchodź. Kto wejdzie do tego domu, jest skazany klątwą, która siedzi w tym domu. Jak myślisz, kim był starszy mężczyzna i skąd wiedział takie szczegóły? Czy rzeczywiście ten dom jest nawiedzony? Czy to tylko jest wyssane z palca, czy opuszczone domy, które stoją samotnie po kilka lat gdzieś w polu? Przypisuje się im później dziwne historie, które nie miały miejsca. Jak myślisz, czy ta historia jest prawdziwa? Dziękuję za wytrwałość do końca i za wysłuchanie tej narracji. Cześć!